Cześć Łukasz, jesteśmy dzisiaj na kolejnym daniu ulicznym. Bò Né przed nami. Bò Né, czyli podana na gorącym półmisku, takim żeliwnym naczyniu wołowina. Wołowina jest pocięta w kawałki, marynowana w trawie cytrynowej. Później zobaczycie na wideo, bardzo fajnie podgrzana, wszystko tutaj dymi, paruje. Ja sobie... Jajko jest zrobione tak, żeby było lekko jeszcze, jak widzicie, lejące się, więc ja osobiście lubię sobie to jeszcze obrócić na drugą stronę, żeby mi się trochę do... doszło to jajko. Dużo cebuli oczywiście mamy, jest też pasztecik tutaj. Generalnie można próbować pałeczkami, ale łyżka widelec to jest bardzo dobra opcja. Do tego mamy podgrzaną w piecyku idealnie chrupiącą bułeczkę. I tutaj możemy zrobić dwie opcje. Albo sobie maczać bułeczkę w banh mi, w naszą w, w sosie, który tutaj mamy, zagryzać. Można sobie ją przeciąć na pół, zrobić sobie taką wypchaną tak naprawdę kanapkę. Oczywiście sos sojowy, sos chili, świeże chili, każdy może tutaj sobie, ja wybiorę w tej opcji trochę chili takiego, wlejemy, trochę, trochę cebuli, trochę mięsa. Tak, już się tutaj wgryzam w moje danie, ale Bò Né, czyli bo, wołowina, e, czyli skwiercząca, czyli skwiercząca od tego rozgrzanego półmiska żeliwnego e, wołowina. Pyszne danie, polecam.